Cześć, siemanko, z tej strony Ola Kot. Dzisiaj jestem w Toruniu i właśnie ruszam na miasto, żeby porozmawiać o pracy i o różnych zawodach. O jakim zawodzie pan zawsze marzył, żeby kim być w przyszłości?
O. Prowadzić własne gospodarstwo rolne.
Ale to jest bardzo fajny pomysł. A pani o czym marzyła zawsze?
Chciałam być podróżnikiem.
No, strażakiem oczywiście. No.
A ty, młody, o czym marzysz?
Ja, e, technik, mechanik lotniczy.
Prawdę mówiąc nie pamiętam, To już było tak dawno, że już nie pamiętam.
pamiętam. A finalnie jaki ma pani zawód?
Finalnie byłam ekonomistą i cukiernikiem.
Wow, no tutaj, ale w sumie cyferki potrzebne też są w cukiernictwie, prawda?
Potrzebne są, potrzebne, bo trzeba liczyć receptury, na przykład przeliczać, także nawet y, pole powierzchni koła się przydają.
Jak byłaś małą dziewczynką, to kim najbardziej chciałaś być?
Przez jakiś czas policjantką, a przez jakiś czas nauczycielką.
No mniej więcej tam poszłaś w tą edukację. A ty jak byłeś mały?
Jak byłem mały, o.
Czekaj, niech zgadnę, strażak.
Byłem kiedyś strażakiem ochotniczym, ale jak byłem mały, to nie wiem.
Nie wiem, pewnie jak wszyscy strażakiem.
A ty myślisz, że będziesz strażakiem? Kim byś chciał być?
Policjantem.
A, policjant albo strażak. Nie, nie poniesie fantazji.
Coś sportowego, tak, w tą stronę.
Nauczyciel W F u?
No, to był taki kierunek na początku, ale później się okazało, że rozeszły się drogi. Natomiast tak, natomiast w tą stronę prawdopodobnie.
A ty?
Myślałam bardziej o medycynie.
A jak pan myśli, jaki zawód nigdy nie zginie, zawsze będzie potrzebny?
Yy, mechanik samochodowy.
Co się będą te fury psuły?
Będą się psuły, będą się psuły cały czas na potęgę.
A ty jak myślisz, jaki zawód nigdy nie zginie?
Kurde, no pewnie muzyk czy coś w tym stylu.
No tak, zawsze będziemy słuchać muzyki, tak?
Jaki zawód nigdy nie zginie? Opiekun osób starszych mm-hmm. i dzieci.
Ale wie pani co, ten cukiernik też zawsze będzie potrzebny.
To na pewno też.
Trzeba sobie osładzać życie. Bardzo pani dziękuję. A kim jesteś z zawodu?
Prawnikiem. Ludzie się zawsze będą kłócić.
To prawda, uważam, że to jest ten zawód na pewno będzie potrzebny.
Ja myślę, że lekarz.
Hmm, myślałam o informatyku, ale już teraz...
Ale czemu?
Kucharz raczej. Kucharz.
No myślę, ale sztuczna inteligencja może nas kiedyś zastąpi. A takiego lekarza? Wątpię.
No, prawnika też chyba sztuczna inteligencja nie zastąpi.
Nie damy się.
Nie. Jaki zawód nigdy nie zginie, bo zawsze będzie potrzebny?
Ch- chyba piekarz.
Piekarz zawsze. Kucharz. Albo kucharz. A pan jak myśli?
Nie, nauczyciel.
Lekarz, strażak, policjant. Ale administracja też, bo ktoś musi pilnować tych papierów, bo jak się nie pilnuje papierów, to jest chaos.
Słuchajcie, ale ja się ostatnio też spotkałam z taką odpowiedzią, że też takim zawodem jest grabarz.
no,
Tak, ja szukałem tego słowa.
Proszę, mam do państwa takie tylko krótkie pytanie. Jaki zawód nigdy nie zginie, bo zawsze będzie nam potrzebny?
Jaki zawód? Ja wiem, kucharz.
Kucharz, bo zawsze coś będzie A jeszcze jakiś pani wpada do głowy?
Na pewno. Informatyk teraz na daną, na daną chwilę.
No, bez fryzjera ciężko. Pandemia zwłaszcza pokazała, że bez fryzjera było ciężko. E, ale na pewno budowlaniec.
Mm, Jest to też zawód niezbędny, niewątpliwie.
A fryzjer?
Stary mi obcina włosy.
No to nie, no tak, mąż potrafi obciąć włosy, to naprawdę. No to a, dobra, to musimy pójść w poważniejsze zawody. Adwokat.
No mówię. No i właśnie, no i ta sztuczna inteligencja jest w stanie na przykład analizować kodeks pracy.
A na przykład lekarz?
No i tutaj też zdania są podzielone, bo z jednej strony mamy wywiad z pacjentem, a z drugiej strony y, mamy operacje, które można wykonać bardziej precyzyjnie niż ludzka ręka.
Kierowca zawodowy na kategorię C plus E.
A mogę się dowiedzieć, kim pan jest z zawodu?
Zawodowo się sam jestem kierowcą na kategorię C plus E.
Karate.
Na, na, nauczyciel karate. A,
Według mnie przyszłością dla młodych ludzi może, może być właśnie rozwijanie, pójście w kierunku I T, mhm. bądź jakieś medycyna albo coś w tym rodzaju.
Psychiatria dziecięca. O, to tak na poważnie tutaj, tak, ale rzeczywiście.
Przede wszystkim ja nie uznaję takich rzeczy jak sugestie. Uważam, że każde dziecko powinno samo sobie po prostu no, szukać swojej drogi, no bo, no bo prawdę mówiąc, cóż my w moim wieku już wiemy o tych współczesnych czasach.
Wybierze.
Niestety, niewiele.
No właśnie ja się zastanawiam, bo w sumie nikt tego ci nie tłumaczy, w co iść, nie kieruje cię, jak jesteś w tym technikum, no są jakieś doradztwa zawodowe.
A jak pani myśli, w dzisiejszych czasach w jakim zawodzie najwięcej można zarobić?
No właśnie nie wiem i prawdę mówiąc martwię się o te moje wnuczęta, kim powinny zostać, żeby, żeby się utrzymać na powierzchni.
Na pewno informatyczne branże. No.
Influencer only.
No ja myślę, że coś właśnie z tą sztuczną inteligencją.
A pani jest kim z zawodu?
Nauczycielką przedszkola.
I to jest taki wymarzony zawód, czy miałaby pani ochotę się przekwalifikować?
Nie, to jest totalnie mój wymarzony zawód. To był mój najszczęśliwszy okres mojego życia, bycie w przedszkolu i, i ja postanowiłam, że tam wracam, jakby nie było lepszego miejsca po drodze.
No to fantastycznie, to tylko takich ludzi do rozmów sobie życzę. Dziękuję bardzo.
Jestem po nieukończonych studiach, szukam pracy i jednocześnie próbuję się dostać na technika archiwistę.
A mogę się dowiedzieć, kim wy jesteście z zawodu?
Ja akurat pracuję w szkole, ale ja jestem kierownikiem gospodarczym.
Okej, no ale to też tak jakby no wszystko musi się zgadzać w szkole, wszystkie zasoby, prawda?
Tak.
A pan jest kim z zawodu?
Inżynier mechanik.
No też jest fajne. A y, jaki finalnie zawód mają państwo w tej chwili?
Ja już jestem na emeryturze. Emerytowana nauczycielka biologii.
Czy nauczycielka biologii? To poważne sprawy. A pan?
A ja cholernie wykształcony rolniczo w dwóch kierunkach, a pracuję i tak w swojej artystycznej pracowni.